Jak odnieść sukces? To trudne. Cześć, nazywam się Michał Wąsowski i jestem dziennikarzem biznesowym od kilkunastu lat. I chciałem z Wami się dzisiaj podzielić czymś, czego pewnie nie usłyszycie w szkołach, ani na studiach, ani we wszelkich innych formach edukacji, a czego ja dowiedziałem się rozmawiając z prezesami, menedżerami, dyrektorami, startupowcami, z którymi mam przyjemność spotykać się bardzo często w ramach swojej pracy, a co jest kluczowe według nich i według mnie w tym, żeby radzić sobie w dzisiejszym świecie, nie tylko w karierze. Mianowicie chodzi o pewną jedną bardzo ważną umiejętność. Uczenie się, oduczanie się i uczenie się na nowo. Co to oznacza? Przede wszystkim pokorę wobec własnej wiedzy. To, że jeśli czegoś się nauczyliśmy w szkole czy na studiach, to nie znaczy, że ta wiedza będzie aktualna na zawsze. Ba, dzisiaj to nawet nie znaczy, że ona będzie aktualna przez rok. Nauka pędzi bardzo szybko, wiele dziedzin wiedzy dokonuje odkryć bardzo szybko. Stan wiedzy zmienia się tak naprawdę z dnia na dzień, co zresztą mogliśmy widzieć w czasie pandemii koronawirusa, kiedy kolejne badania naukowe pokazywały nam zupełnie nowe rzeczy, których naukowcy z całego świata jeszcze nie wiedzieli. I to jest najlepszy przykład na to, że dzisiaj nic nie jest nam dane raz na zawsze. Żadna wiedza, żadna umiejętność. Bo nie chodzi tylko o wiedzę taką twardą, dotyczącą, nie wiem, historii, biologii czy innych tego typu dziedzin, ale też o umiejętności. Ta umiejętność, którą mamy dzisiaj, za 6 miesięcy może się okazać zbędna, może się okazać konieczna aktualizacja naszego stanu i to jest coś, co im wcześniej się opanuje, tym lepiej, bo świat dzisiaj zmienia się tak szybko, że nie znam nikogo, kto byłby w stanie dłużej niż przez kilka lat bazować na tym, czego się nauczył chociażby w szkole czy na studiach. Wszyscy ci ludzie sukcesu, z którymi rozmawiam, zawsze podkreślają rolę tego, że bardzo, bardzo dużo czasu poświęcają na to, żeby uczyć się nowych rzeczy, ale też żeby akceptować to, że to, czego już się nauczyli, nie jest już aktualne. I z całego serca życzę Wam, żebyście jak najszybciej opanowali tę umiejętność, szczególnie jeśli myślicie o pracy naukowej, pracy w technologiach, a nie oszukujmy się, dzisiaj już tak naprawdę wszystkie dziedziny biznesu są powiązane z technologiami w jakiś sposób. I ta umiejętność uczenia się, a potem oduczania to, czego się nauczyliśmy i nauczenia się czegoś na nowo jest absolutnie kluczowa. Nawet nie tyle, żeby odnieść sukces w karierze, ale żeby po prostu radzić sobie w świecie, który zmienia się każdego dnia. Powodzenia.